Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Kiedy narcyz w końcu cię opuszcza? Kiedy narcyz cię zostawia? Kiedy cię odrzuca? Kiedy w końcu cię opuszcza? Zaczynasz powoli zdawać sobie sprawę z tego, że dawał ci złudne wrażenie, sprawiał, że wierzyłeś w coś, co nie było prawdą. Narcyz sprawiał, że wierzyłeś w kogoś, kto nie był prawdziwy. Wierzyłeś w narcyza, który podawał się za osobę, odgrywał osobę, która nie istnieje. Robił tak dla własnych korzyści. Wiele osób potrzebuje dużo czasu, żeby w ogóle dopuścić taką myśl do siebie, żeby zaakceptować, zrozumieć, że takie działanie jest możliwe. Często wykracza to poza nasze zrozumienie i poza nasze chęci, by to zrozumieć, ponieważ łatwiej jest wierzyć w iluzję. Brakuje ci entuzjazmu czy ambicji, nic ci się nie chce robić, izolujesz się, nie chcesz z nikim rozmawiać, chcesz po prostu być sam ze sobą, choć nawet to wydaje się trudne. Jest tak, ponieważ przez cały okres czasu dawałeś narcyzowi swoją energię, zostałeś zmanipulowany i oszukany, zostałeś wykorzystany, zostałeś pozbawiony swojej energii. Narcyz zwiódł cię na złą drogę. Dałeś mu tak dużo, a otrzymałeś tak niewiele w zamian. Otrzymałeś tak wiele złego w zamian. Kiedy dałeś tak dużo swojego czasu, swojej energii, pieniędzy, emocji, uczuć, Zainwestowałeś tak dużo, tak wiele w narcyza. Zainwestowałeś w przyszłość. Wierzyłeś, że narcyz chce z tobą budować wspólną przyszłość. Lecz pewnego dnia się budzisz i zdajesz sobie sprawę, że wszystko to, co robił narcyz, że wszystko to, co się działo, co się wydarzyło, było kłamstwem, było iluzją. Nie chcesz nawet wierzyć w to, że wszystko było kłamstwem, bo wydaje ci się to niemożliwe, nieprawdopodobne, a jednak potrzebujesz wiele czasu, by zaakceptować stan faktyczny, by wyjść z tego szoku. To nie dzieje się z dnia na dzień, ani z miesiąca na miesiąc. To proces. Proces znacznie dłuższy. Proces taki jak żałoba czy nauka języka. Proces bardziej skomplikowany od obydwu tych rzeczy. Nie chcesz być więcej w takiej sytuacji. Nie chcesz być więcej w sytuacji, w jakiej miałbyś ponownie na kimś polegać, być od kogoś zależnym, czy też miałbyś komuś zaufać. Wydaje ci się, że wszyscy są twoimi wrogami i chcą cię zniszczyć. Do tego prowadzi tak głęboka trauma po odrzuceniu przez narcyza. Kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, że zostałeś oszukany, zmanipulowany i wykorzystany, to wtedy zastanawiasz się, patrząc na siebie, zastanawiasz się, kim jesteś, zastanawiasz się, jak dotarłeś do tego punktu w życiu. Wiele osób nie jest w stanie sobie poradzić z ciężarem traumy, jaka ich spotkała. Wiele osób ma myśli samobójcze, a nawet podejmuje próby z różnym rezultatem. Zastanawiasz się, jak mogłeś być oszukany przez fałszywego narcyza, przez takiego oszusta.
Jak mogłeś się stać ofiarą narcyza psychopaty? Przez jakiś czas będziesz czuć się ofiarą narcyza i to normalne. Najważniejsze jednak, żeby nie pozostać w tej sferze, w tym stanie przez resztę życia. Tak długo jak będziesz postrzegać się jako ofiara, nie wyciągniesz odpowiednich, właściwych wniosków z tego przykrego doświadczenia. Będąc ofiarą narcyza, trudno jest się rozwijać w określonym kierunku. Musisz wziąć odpowiedzialność za to, że pozostawałeś w takiej sytuacji, za to, że nie byłeś świadomy, nie miałeś tej wiedzy, nie było tej wiedzy. Niezależnie, która opcja cię dotyczy, nie można płakać nad rozlanym mlekiem. Mleko się już rozlało. Pytanie tylko, co dalej z tym zrobimy. Czy będziemy nad nim płakać, czy zrobimy to, co konieczne. Należy zmienić swoje nastawienie, swoje myślenie. Zobaczyć to jako doświadczenie, dzięki któremu wiele się nauczymy i zmienimy swoje życie w pozytywnym kierunku. To jest jedyna droga, dzięki której możesz się nauczyć wiele z tej sytuacji. Tylko w taki sposób możesz się zmienić i rozwinąć w dobrym kierunku. Bez odpowiedzialności pozostaniesz w tym samym miejscu. Bez odpowiedzialności można powtarzać te same błędy, te same schematy. Można nawet wpaść na kolejną zaburzoną, toksyczną osobę, na kolejnego psychopatę. Bez odpowiedzialności nigdy się niczego nie nauczysz. Zostałeś zwabiony, by być z narcyzem. Zostałeś skuszony, przyciągnięty różnymi sposobami, by z nim być. Narcyz oferował ci przyjemności, uwagę, korzyści. To powinno ci ujawnić, jakie są twoje słabości, jakie są twoje słabe punkty.
Co musisz zrobić, by zapewnić sobie samemu to, co przyciągnęło cię do narcyza. Ujawni ci to, czemu nie możesz się oprzeć, czemu trudno jest ci się oprzeć. Może to też dotyczyć rzeczy, które nadmiernie lubisz. Mogą one być wykorzystane przeciwko tobie. Musisz zidentyfikować, odnaleźć swoje słabości, swoje słabe punkty, swoje słabe strony. Później musisz je wzmocnić. Nie oznacza to, że nie możesz na kimś polegać. Nie oznacza to, że nie możesz komuś zaufać. Musisz jednak zmienić swoje interakcje z ludźmi. Nie oznacza to, że masz stać się niemiły, niesprawiedliwy czy odpychający. Nie oznacza to, że masz stać się złośliwy czy agresywny. Nie oznacza to, że masz nie dawać nikomu niczego od siebie, czy też się z nikim nie dzielić. Jeśli czujesz potrzebę, by się tak zachowywać, to nadal jesteś kontrolowany przez narcyza. Nadal ma swój wpływ na ciebie. Dałeś narcyzowi władzę i kontrolę nad sobą. Przejął ją w taki sposób, że czasem nawet ciężko się było zorientować, co się dzieje, co się stało. Dałeś mu władzę nad sobą, ponieważ musiałeś się zachowywać w określony sposób, tak by radzić sobie z tym, czego z nim doświadczyłeś. Musisz określić i wzmocnić swoje słabości, swoje słabe punkty, swoje słabe strony. Musisz zbudować, odbudować swoje granice. Granice, których nie pozwolisz już nikomu nigdy więcej przekroczyć, zmienić czy naruszyć. Musisz w ten sposób chronić siebie. Nie musisz się zmieniać, nie musisz się zmieniać jako osoba. Nie musisz być wredny dla ludzi. Nie musisz wykorzystywać ludzi, ponieważ wtedy jedynie przejmiesz cechy narcyza. W taki sposób normalni ludzie zaczynają być narcystyczni.
Nie oznacza to, że mają zaburzenie osobowości. Nie oznacza to, że będą mieli zaburzenie osobowości. Nic z tych rzeczy. Nie staną się narcyzem, osobą zaburzoną, lecz staną się narcystyczni. Nie musisz stać się kimś takim. Nie musisz się zmieniać na gorsze. Nie musisz tego robić. Musisz wzmocnić własne granice. Musisz nauczyć się asertywności. Musisz określić jasno, co jest dla ciebie dobre i akceptowalne, a co nie. Byłeś zaangażowany w relację z narcyzem, ponieważ udało mu się przekroczyć twoje granice, czego często nie jest się świadomym nawet po fakcie. Narcyz zyskał dostęp do twojego umysłu, do twojego centralnego układu nerwowego, do twojego stanu emocjonalnego. Przekroczył twoje granice, twoje bariery, twoją ochronę niczym haker. Wpuścił wirusa, zatruł ci umysł i życie, uzależnił od siebie. To daje narcyzowi możliwość władzy i kontroli nad tobą. Dzięki temu narcyz powoduje u ciebie dezorientację i zakłopotanie. Musisz zapanować nad własnymi uczuciami i emocjami. Musisz zapanować nad stanem, spokojem własnego umysłu. Musisz odzyskać kontrolę nad własnym umysłem, nad obszarami, które zostały zaatakowane przez narcyza. Jednym z takich obszarów jest ciało migdałowate, odpowiedzialne za reakcję ucieczki albo walki. Każda ofiara narcyza, każda ofiara psychopaty przechodzi przez zespół stresu pourazowego. Jeśli jesteś wspaniałomyślną, hojną osobą, jeśli dajesz wiele od siebie, to powinieneś ustanowić warunki, wymagania, które są jasne i określone względem drugiej osoby. Powinieneś ustanowić, określić jasne warunki, pewne standardy tego, czego oczekujesz od drugiej osoby, od partnera.
Jeśli ktoś chce otrzymywać to, co masz do zaoferowania, to będzie musiał spełnić twoje oczekiwania już na wstępie. W taki sposób tworzysz silne granice oparte na dobrej ocenie i na tym, czego doświadczyłeś wcześniej. Te silne granice, twoje granice, nie mogą być zmienione, nie mogą być naruszane. Toksyczne osoby mogą jedynie cię kontrolować wtedy, gdy uda im się przekroczyć twoje granice. Gdy uda im się je przekroczyć bez wykrycia, bez odnotowania. Gdy już udało się toksycznej osobie przekroczyć, naruszyć twoje granice, to wtedy ma już dostęp do ciebie. To z kolei prowadzi do tego, że sytuacja jedynie się pogarsza. Dlatego nie powinieneś pozwalać ludziom przekraczać swoich granic. Nie powinieneś również bać się utraty takiej osoby, kontaktu z taką osobą czy pogorszenia relacji. Jeśli chcą przekroczyć twoje granice, to nie jest to żadna strata. Wtedy mówimy o zysku. Jedna toksyczna osoba mniej. Jeśli ktoś stara się przekroczyć granicę, którą ustanowiłeś, to nie powinieneś zmieniać swojego myślenia, nie powinieneś zmieniać swojego nastawienia, nie powinieneś odchodzić od swoich oczekiwań, od swoich standardów. Nie obniżaj swoich standardów dla nikogo. W taki sposób zachowasz właściwe granice. Jeśli ktoś nie chce zaakceptować twoich granic, to nie musisz mieć więcej z nim do czynienia. Nie powinieneś mieć z kimś takim więcej do czynienia. Nie powinieneś obawiać się utraty kogoś, kto odmawia uszanowania twoich granic. Każdy, kto ma choć odrobinę szacunku do ciebie, czy też każdy, kto ma jakikolwiek szacunek do samego siebie, nie będzie poddawał w wątpliwość twoich granic. Nie będzie nie zgadzać się z twoimi granicami.
Jakkolwiek osoba czuje się odnośnie siebie, tak też chce, byś ty się czuł. Jeśli ktoś ma w sobie poczucie dumy, czy też szacunku do siebie, to będzie chciał, żebyś ty też miał coś takiego, żebyś ty też tak się poczuł. Kiedy pozwalasz ludziom, by przekraczali twoje granice, kiedy akceptujesz standardy gorsze od swoich oczekiwań, zaakceptujesz to, jak cię traktuje, jakkolwiek by cię traktowano. W taki sposób możliwe jest, że narcyz pozostaje tak długo w otoczeniu. Zapominasz, kim jesteś, zapominasz, kim byłeś wcześniej. Zastanawiasz się, jak to możliwe, że dotarło to wszystko do tego punktu. Jest tak, jak jest, ponieważ narcyz przekroczył twoje granice. Następnie zaczął decydować o tym, co jest dla ciebie właściwe, a co nie. Narcyz zaczął tworzyć granice za ciebie. Określił wytyczne, zasady, ograniczenia. Narzucił to, co działało dla niego, lecz to nie było korzystne dla ciebie. Musisz wzmocnić swoje granice, by nie przypominały dziurawego płotu, tylko solidny mur, mur nie do przebicia. Musisz określić, co jest dla ciebie dobre i właściwe, a co nie. Musisz określić to jednoznacznie i nie zmieniać tego pod wpływem otoczenia innych osób. Określ, wykryj swoje słabe punkty, swoje słabości. Przebuduj, odbuduj swoje granice, bariery, zapory. Zmień ich organizację, by działały bardziej skutecznie. Bądź bardziej asertywny. Stawiaj opór wszystkiemu, co nie jest dla ciebie dobre. Stawiaj opór wszystkiemu, co nie spełnia twoich oczekiwań, twoich standardów. Wzmocnij nowe wartości, nowe przekonania. Zmień swoje nastawienie, perspektywę, światopogląd. Zmień swoje podejście tak, byś mógł się ochronić, byś mógł zapobiec kontaktom z takimi osobami w przyszłości.
Po końcu relacji z narcyzem, z toksyczną osobą, przeżywasz długo najgorsze chwile tylko po to, by dojść do punktu, w którym za jakiś czas, za wiele tygodni czy miesięcy, dojść do tego, że to najlepsze, co cię spotkało, lecz o tym na początku tej drogi nie jesteś w stanie nawet pomyśleć. Nie chcesz nawet o tym słyszeć. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.